Pielgrzymując śladami świętej siostry Faustyny i jej prowadzenia nas ku tajemnicy Bożego Miłosierdzia, dzisiaj zatrzymujemy się w bardzo ważnym miejscu na tym szlaku, w Płocku. Jest dzień 22 lutego, dokładnie 94 lata temu, w 1931 roku, tu właśnie w tym miejscu w Płocku, Pan Jezus objawił jej swoją twarz, pokazał się jej, objawiając, zostawiając jej też bardzo ważne zadanie z tym związane, kolejne bardzo ważne i trudne zadanie. W tym miejscu spotykamy się i witam serdecznie księdza biskupa Szymona Stułkowskiego, biskupa płockiego. Witam serdecznie.
Witam, szczęść Boże.
Cieszę się, że możemy tutaj właśnie przy tej tajemnicy się wspólnie zatrzymać, właśnie przy tym wezwaniu, które Pan Jezus za pośrednictwem siostry Faustyny powierzył Kościołowi również, nam wszystkim, czyli korzystania z narzędzia, które za pośrednictwem siostry Faustyny daje, a więc obrazu. Jezu, ufam Tobie, obrazu miłosierdzia Bożego, tego Jego wizerunku, o który prosił właśnie w Płocku wtedy siostrę Faustynę. Wizerunków Pana Jezusa w historii Kościoła było bardzo wiele, również tych pochodzących z objawień. Dlaczego jeszcze jedno takie zobrazowanie, taki wizerunek, na którym Panu Jezusowi zależało i o to prosił Faustynę? Dlaczego potrzebny był jeszcze kolejny obraz Jezusa?
Myślę, że tak do końca trzeba by Pana Jezusa zapytać. Trochę nam to odkrywa siostra Faustyna w dzienniczku, ale to była jego decyzja, jego pragnienie, jego prośba. Czy ja lubię używać słowa też polecenie, które dał siostrze Faustynie, żeby właśnie taki obraz powstał. Jezus mówi, tak zapisuje siostra Faustyna, że ten obraz jest jak naczynie, którym można zaczerpnąć ze źródeł miłosierdzia, czyli jest jakimś narzędziem, które nam pomaga odkrywać Boga, który kocha, który kocha świat, który stworzył. Tak go kocha, że poświęca swojego Syna, tego, który się objawia siostrze Faustynie, żeby na krzyżu złożył z siebie jako Bóg człowiek ofiarę odkupienia.
I ciekawe jest to, że siostra zapisuje w dzienniczku, że spojrzenie Jezusa jest spojrzeniem z krzyża. Mamy te trzy wizerunki, które powstawały według relacji siostry Faustyny. I te spojrzenia Jezusa są inne, ale chodzi o to, że ten obraz pokazuje nam Boga, który kocha, który spogląda z miłością na tych, którzy Go krzyżują, którzy Mu towarzyszą, z nienawiścią, z miłością. I tak spogląda na cały świat. I ten obraz też pokazujący promienie szary, czerwony, wypływający spod szaty Jezusa, serca Jego, przypomina wodę, która oczyszcza, która karmi, która jest stworzona przez Boga po to, by została użyta w sakramencie chrztu, gdzie rodzimy się do nowego życia w łasce, i krew, która orzeźwia duszę, ale krew, która oczyszcza z grzechów. Choćby grzechy wasze były jak szkarłat, staną się białe jak śnieg. Mówi nam Słowo Boże, dzięki zbawczej krwi Pana Jezusa. Ja lubię patrzeć na obrazy tak, jakbym spoglądał w okno. To jest takie moje osobiste doświadczenie. I okno służy temu, by stojąc w pomieszczeniu widzieć świat, który jest za oknem, ale mogę stanąć z zewnątrz domu i przez okno spojrzeć do środka. I dla mnie ten obraz jest też takim oknem, przez które mogę patrzeć na świat. Patrzeć na świat z wielką nadzieją, że on jest w rękach Boga, że on jest zanurzony w Bożym miłosierdziu. Ale nie na zasadzie przemocy, którą Bóg jakby nam proponował, że On nas zanurzy, tak można zatopić człowieka, ale żebym ja wybrał, żebym chciał wejść w tę przestrzeń miłosierdzia. A patrząc jakby z zewnątrz w środek, to widzę siebie, widzę każdego człowieka, gdzie Bóg chce królować ze swoim miłosierdziem w sercach, w umysłach, w pragnieniach, w marzeniach, które ludzie mają.
Pan Jezus, jak to ksiądz biskup powiedział, nie tylko prosi, co daje takie polecenie Faustynie. Namaluj obraz. No namaluj obraz, siostro.
To było wielkie wyzwanie, ale i wielkie, trudne zadanie, które stanęło przed nią, no absolutnie przerastające i jej wyobraźnię, ale również jej możliwości. Pan Jezus był bardzo, jeżeli można tak powiedzieć, uparty w tej prośbie, w tym takim namawianiu, czy też przypominaniu o tym, że czeka na to, że to ma być zrealizowane. Siostra Faustyna podejmowała rozmaite, chodząc niejako po omacku, próby, jak to zrealizować, czy własnymi rękami, czy rękami sióstr. Kto to może zrobić? To było absolutnie poza nią, ponad nią. A Pan Jezus bardzo konsekwentnie wracał do tej prośby, tego polecenia. I to jest też takie dobre odniesienie do naszych różnych sytuacji, bo myślę, że ta historia świętej siostry Faustyny i tego jej prowadzenia, przez nią prowadzenia nas ku tajemnicy Bożego Miłosierdzia, to jest też wyzwanie dla nas osobiście. Jak się w takich sytuacjach, kiedy staje przed nami, no właśnie, jakaś wola Boża, którą odczytujemy, zupełnie poza nami, ponad nami, znaleźć, jak to zrealizować, jak to podjąć. Może również patrząc na jej wskazania, na jej historię, na to, co ona zapisała swoim życiem.
Przepraszam, że nawiążę do swojego doświadczenia jakiejś pracy z obrazami. Ja nie umiem rysować ani malować. No, potrafię tak, jak się kiedyś w życiu nauczyłem, ale to jest żadne artystyczne malowanie, czy szkicowanie, czy rysowanie. Ale czytając Słowo Boże, rodzą się we mnie pewne obrazy. I chętnie bym też poprosił kogoś, żeby to namalował. I myślę, że tu jest coś takiego, że Pan Jezus prosi siostrę, bo ty zobaczyłaś. Ty zobaczyłaś. Ty zrób wszystko, żeby ten obraz powstał. Ale skoro nie umiem, to szukam kogoś. Ale to jest zgoda na to, że ja uznaję, że ten, który mnie prosi, on pomoże to zrealizować. I myślę, że w życiu naszym są takie sytuacje, kiedy my mamy jakieś swoje plany, mamy jakieś swoje wizje, swoje oczekiwania, swoje pragnienia, a Pan Bóg prowadzi inaczej. I ja mogę stawać, jak to mówimy, okoniem przeciwko tej woli Bożej, a mogę się jej poddać, szukając kogoś, kto mi pomoże właśnie to polecenie, to pragnienie Boże zrealizować. Najważniejsze, żeby mieć żywą relację z tym, który to mówi, bo ona miała.
Jeśli mnie się wydaje, że to był sen, no to nic z tego nie będzie. Ale jeśli wierzę, że to jest głos Boga, że to jest Jego wola, że to rozpoznaję jako Jego pragnienie, to będę szukał różnych możliwości, żeby to zrealizować. I to widzimy na przykład u świętego Józefa, który we śnie, dosłownie we śnie otrzymuje polecenia od Pana Boga i je realizuje. Też niełatwe, o wiele trudniejsze, aniżeli pewnie namalowanie obrazu. I wiele mamy takich postaci biblijnych i w historii Kościoła, gdzie Pan Bóg takie oczekiwania stawiał. Myślę, że kluczowa jest ta żywa relacja i wiara w to, że ten, który mi to polecenie daje, jest moim Bogiem, a ja jestem stworzeniem. I On mi pomoże swoją boską mocą zrealizować Jego wolę.
W tym realizowaniu woli Bożej, odczytywanej oczywiście w jej przypadku też poprzez te objawienia, poprzez tą niezwykłą łaskę, jaką otrzymała, czyli ten kontakt taki bezpośredni z Panem Jezusem, bardzo ważną rolę odgrywa również posłuszeństwo Kościołowi, bo również w tym malowaniu obrazu ona powierzała tę wolę Pana Jezusa swoim spowiednikom i też była różnie prowadzona, bo na przykład usłyszała: maluj obraz, siostro, w duszy swojej, a Panu Jezusowi chodziło dosłownie, ma być taki obraz. To poddanie się Kościołowi, spowiednikowi, swoim przełożonym, to jest bardzo ważne narzędzie również do realizacji woli Bożej, która właśnie jest zupełnie poza naszym myśleniem, naszymi wyobrażeniami często. Myślę, że to też warte przy tej okazji takiego podkreślenia, zatrzymania się przy tym.
Ale ciekawe to, co Pani mówi o tej roli spowiednika, który mówi, że w sobie maluj obraz, ale jak ona to opowiada Jezusowi, to słyszy: mój obraz jest w tobie, ale ja chcę inny obraz. Czyli jakby koryguje to, co mówi Kościół przez spowiednika. Nie? Ale to się może odbywać tylko wtedy, kiedy jest rzeczywiście żywa, głęboka relacja pełna ufności i ze strony siostry Faustyny, i ze strony spowiednika, który pokornie też uznaje, że źle zinterpretował jej słowa, które przekazywały wolę Jezusa.
Głęboka ufność potrzebna. I obraz podpisany jest tym wezwaniem do tej głębokiej ufności. Jezu, ufam Tobie. To się stało przez już tyle lat tego nabożeństwa do miłosierdzia Bożego, które kultywujemy w Kościele, właściwie takim aktem strzelistym, taką bardzo często przywoływaną formułą modlitewną. Jak uczynić, żeby to nie była formułka, tylko żeby to było autentyczne wezwanie do tej postawy, o którą Panu Jezusowi chodzi.
Akty strzeliste są pewnymi formułami i myślę, że warto tego też bronić, ale jak zawsze chodzi o wejście w głębie tego przesłania. Jezus sam podyktował te słowa siostrze i prosił, żeby one pojawiły się właśnie u stóp Jego na tym obrazie. I znowu wrócę tutaj do tej żywej relacji. Kim jest ten, który o to prosi? I kim jest ten, któremu ja chcę zaufać? Jeśli jest moim Panem, moim Zbawicielem, jeśli otworzyłem dla Niego serce, wybrałem Go, zaprosiłem Go w swoje życie, to kolejnym krokiem będzie to zaufanie, posłuszeństwo Jego woli. Tu nie ma słowa Jezu, jestem Tobie posłuszny, tylko Jezu, ufam Tobie. To jest, myślę, jeszcze coś więcej, nie? Bo posłuszeństwo ma wiele wspólnego z zaufaniem. To nie jest narzędzie do rozwiązywania konfliktów i zamiatania ich pod dywan, tylko ono musi być właśnie zakorzenione w ufności i to ślub posłuszeństwa nie jest utratą swojej wolności, tylko powiedziałbym, że to jest szczytowa forma wolności. Ja moją wolność oddaję Królestwu Bożemu. I tutaj też ufam Tobie, Jezu. Chcę całkowicie zawierzyć Tobie siebie, moje życie, to wszystko, czym jestem, co posiadam, do czego mnie powołałeś. Ale oczywiście, że te słowa powtarzamy, ja przynajmniej wiele razy dziennie, i one mogą być taką formułką, którą się powtarza, że tak powiem, z automatu. Ale nawet jeśli nie zawsze tak się skoncentruję, żeby powiedzieć to w pełnej takiej głębi, to jest we mnie takie pragnienie. I myślę, że do tego trzeba dążyć też. To też pokazuje, przepraszam za taki kolokwializm, ale moje miejsce w szeregu. To On jest Bogiem, to On jest Stworzycielem, to On jest Zbawicielem, a ja jestem tylko stworzeniem. Najpiękniejszym stworzeniem jako człowiek, każdy z nas, korona stworzenia, ale też skażonym grzechem. I dlatego miłosierdzie, które mnie odnawia i leczy. I Jemu ufam.
I dlatego potrzebna jest i delikatność, której tutaj doświadczamy, i stanowczość Pana Jezusa.
Tak. I moja też, że chcę Mu zaufać. Że to nie jest takie lukrowanie mojego życia, tylko zaufanie na całego.
Bo to nie jest takie łatwe, to nie jest takie łatwe zaufać.
Jest taka błogosławiona Siostra Serafitka, która używała takiego słowa oddać się Jezusowi na przepadłe. Siostra Sancja.
Bardzo dziękujemy księdzu za to spotkanie w Płocku, za tą rozmowę, za to zatrzymanie się z siostrą Faustyną przy Jezusie Miłosiernym, który tutaj odsłonił przed nią, tak można powiedzieć, swoją twarz, ale chciał też, żebyśmy my mieli dzięki temu możliwość spojrzeć na niego może trochę tak jak ona. Dziękuję.
Ja bardzo dziękuję i ogromnie się cieszę, że Pan Bóg dał mi tę możliwość, żeby tutaj być biskupem w tym miejscu, gdzie kilkaset metrów od mojego domu to spotkanie siostry Faustyny z Jezusem miało miejsce.